Chcą odebrać Polakom dostęp do serwisów internetowych, a Republice odebrać koncesję. Wszystko pod pretekstem obrony demokracji i walki z mową nienawiści. Politycy koalicji 13 grudnia i sprzyjający im dziennikarze otwarcie mówią o tym, że szukają sposobu, jak ocenzurować niewygodne dla nich treści. Mimo że wolność słowa to jeden z fundamentów demokracji, a jej ograniczanie było i jest domeną ustrojów totalitarnych, na przykład Białorusi. Tamtejszy dyktator Aleksandr Łukaszenka testuje właśnie sposoby odebrania swoim obywatelom dostępu do serwisów społecznościowych w razie protestów. Ale w Polsce to się nie uda, mimo najpotężniejszych wysiłków władzy. Nie tylko dlatego, że wolność słowa jest gwarantowana w naszej konstytucji, ale także, a może przede wszystkim dlatego, że z prawa do rzetelnej i niezależnej informacji korzysta coraz więcej Polaków. Konrad Wąż.
To skandal, o którym jest już głośno nie tylko w Polsce. Wypowiedź Doroty Wysockiej-Schnepf z nielegalnej TVP, która zachęcała do cenzury, obiegła internet na całym świecie. Na swoim profilu opublikował ją m.in. znany internetowy bloger Ian Miles Cheong, którego aktywność w serwisie X śledzi ponad milion obserwujących.
Powinniśmy poważnie pomyśleć o tym, że powinien być być może X też w Polsce na przykład na czas kampanii wyborczej zamknięty, czy to jest ponad nasze możliwości?
Cenzury w internecie domagają się też inni publicyści oraz liberalno-lewicowi politycy, także ci z obozu rządzącego. Przekonują, że wolność słowa to zagrożenie dla demokracji.
Bo to nie jest tylko X. Przypominam, że chyba wczoraj pojawiły się informacje, że Facebook i Meta przestanie ograniczać treści polityczne. I wiem, bo rozmawiałam z wicepremierem Gawkowskim, naszym ministrem cyfryzacji, że takie dyskusje już się toczą na temat tego, co możemy zrobić, żeby lepiej kontrolować te platformy.
Nic nie mogą. Nawet jeśli bardzo chcą cenzury, to wolność słowa, jako jeden z fundamentów demokracji, jest gwarantowana w konstytucji.
Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu oraz koncesjonowanie prasy są zakazane.
Czy oni poszaleli? Naprawdę chcą wyłączyć media społecznościowe, ale powiem wam, że co ciekawsze, właśnie w tym momencie, kiedy one to mówiły, to na Białorusi autentycznie Łukaszenka robił testy wyłączenia YouTube'a i innych mediów społecznościowych. Oni nie znoszą wolności.
Dlaczego? Bo użytkownicy wolnego od cenzury portalu X bezlitośnie pokazują prawdę o liberalno-lewicowych politykach. Nie brakuje przykładów hipokryzji. To fragment dwóch wypowiedzi zastępcy Tuska, kandydata Koalicji Obywatelskiej na prezydenta, zestawionych i opublikowanych przez administratora konta A Prawda Was Wyzwoli, właśnie na Xie.
Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, jeżeli polityka rolna nie zostanie zmieniona. I bardzo mnie zaskoczyły Słowa mojego konkurenta mówiące o tym i stawiające pod znakiem zapytania członkostwo Ukrainy w NATO czy w Unii Europejskiej, dlatego że to jest polska racja stanu.
Z kolei obywatelski kandydat na prezydenta dr Karol Nawrocki zapowiedział, że nigdy nie zgodzi się na cenzurę, a jeśli koalicja 13 grudnia będzie chciała ograniczyć dostęp Polaków do informacji, stanie w obronie wolności słowa.
Chcecie już dzisiaj cenzurować X-a, chcecie zamykać telewizje komercyjne. Ja, jak widzicie Państwo, rozmawiam ze wszystkimi mediami, zawsze z wielką przyjemnością i z panią redaktor, i z panią redaktor, i z panią redaktor. Spotykamy się i rozmawiamy na wszystkie pytania, odpowiadamy na trudne pytania, a spotykamy też przecież wiele fake newsów, pomówień, które nie są zgodne z prawdą. Mimo to nie zniechęca mnie to do tego, aby rozmawiać ze wszystkimi z Państwa.
Przyzwyczajeni do parasola ochronnego liberalno-lewicowi politycy chcą też zamknąć usta niezależnym dziennikarzom Republiki. Oskarżają naszą stację o mowę nienawiści.
Żadnej tolerancji dla hejtu. Żadnej tolerancji dla ludzi, którzy to robią, ale i konsekwencje powinny być mocne, a na pewno w przypadku Telewizji Republiki, bo takie zachowania wprost wskazują, że powinniśmy mówić o cofnięciu koncesji.
Na antenie Republiki nie ma hejtu, szczucia ani mowy nienawiści. Są bardzo wysokie wyniki oglądalności. Te z pierwszego tygodnia nowego roku pokazały, że mamy więcej widzów niż TVN24 i jakakolwiek inna stacja informacyjna w Polsce. A to bardzo nie podoba się nie tylko naszej medialnej konkurencji, lecz także politykom koalicji 13 grudnia.
Stąd ataki na Republikę, żądania odebrania koncesji. Ja się bardzo dziwię politykom Platformy, że takie argumenty podnoszą, bo gdyby takim kryterium się kierować, czyli właśnie tym, kto sieje nienawiść, to Platforma Obywatelska, biorąc pod uwagę wypowiedzi jej polityków, byłaby pierwszą partią, którą należałoby zdelegalizować i zakazać działalności w Polsce.
To właśnie politycy Platformy Obywatelskiej od wielu lat sieją nienawiść i pogardę wobec polityków i wyborców prawicy.
Lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur, i gałąź, i sznur, i cię, i gałąź pod ciężarem zgięta.
Jeszcze jedna bitwa, jeszcze dorżniemy watachy.
Zastrzelimy Jarosława Kaczyńskiego, wypatroszymy i skórę wystawimy na sprzedaż.
Wyginiecie jak dinozaury.
Bójcie się. Wszystkich was rozliczymy.
To Kinga Gajewska z Platformy Obywatelskiej, a to facebookowa grupa Solidarni z Jurkiem Owsiakiem, założona i administrowana przez jej ojca. Wśród komentarzy groźby wobec dziennikarzy Republiki.
Pozamykać te wieprze na amen. Co za kurstwo, żałosna, nędzna szczujnia. Republika do likwidacji w imię prawa, gdyż podżega do zbrodni, do zła.
I żeby wygrać z Sepsą.
Pretekstem do ataków na Republikę stały się pytania naszych dziennikarzy o rozliczenie zbiórek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która przed wyborami parlamentarnymi wsparła Platformę Obywatelską.
Jeżeli gdziekolwiek spotkacie telewizję Republikę, gońcie, gońcie.
Skutek? Fala hejtu i groźby pod adresem dziennikarzy Republiki.
Albo sami się powiesicie, wszyscy na tym skorzystają, lub wypierdalajcie do Moskwy. A was, kurwy pisowskie, hejtowałem, hejtuję, będę hejtować, póki każdy z was nie zdechnie, czego wam i całej mafii, zwłaszcza z Torunia, agenta SB Rydzyka, życzę z całego serca. Niech Orkiestra Świątecznej Pomocy gra do końca świata i 5 dni dłużej. Siema!
Nie poddamy się. To, że coraz więcej Polaków docenia naszą pracę, to dla nas wyraźny sygnał, że to, co robimy, ma sens.
Mamy demokrację w Polsce, tak? Więc konstytucja gwarantuje to, że każda stacja telewizyjna ma prawo jakby rozprzestrzeniać informacje.
Uważam, że Republika to jest jedyna ostoja prawdy.
Jaka to demokracja jest? Innym wolno, drugim nie wolno? No nie można tak być.
Mogę się zgadzać lub nie zgadzać z telewizją Republika, ale uważam, że mają prawo istnieć. A wszystkie próby zniszczenia tego są początkiem jakichś totalitaryzmów, tak?
Chcemy docierać do jak największej liczby widzów, stąd inwestycje w nowoczesny sprzęt i technologie, by przekazywać informacje i treści w atrakcyjny, ciekawy sposób.